Dzień dobry! Ja jestem Kepsik, no to oczywiście wiecie. Zagramy sobie dzisiaj w symulator parkouru dwa tysiące osiem. Dlaczego to tak nazwałem? Nie wiem, to jest według mnie najlepszy symulator parku. Nie parku, kurde, i tak go nagram zapewne. Parkouru dwa tysiące osiem. dwa tysiące osiem. Nie no, polecam to, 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 to jest od E A, czyli Electronic Arts, najlepsza firma na świecie. Walimy pintę. I tutaj nie wiem, co zrobić, żartuję. Trochę tu przeszedłem, jakby co. Dobra, niebiescy jadą po nas. E, za głośno. Dobra. I tutaj, hopsa. Dobra. I spierniczamy od nich. Dawaj, zdążymy! Kurde. Nie zdążyłem. Serio się nie zapisało. Jak jest taki czerwony, to można mu zabrać broń, oczywiście. Tylko że jestem noobem w C S A, więc nie oceniajcie mojego skillu. Dobra, idę. Spinkalamy. To musimy iść. Tylko uwaga na pociągi. Siema, Miszor.
Lubię jechać pociągiem.
<sighs> No i co, no to tylko tyle. Zapewne ten, ca-, ten cały filmik będzie tak pocięty, że obejrzycie go tylko w dwie minuty. Bo jestem bardzo... Jakie w ogóle logo tej gry? <laughs> W sumie już jest... Zauważyłem dwa. Mnie ciągle napierdzielają. Nie wiem, po co to zrobiłem. Dobra. Z buta wjeżdżam. Dobra, tutaj. Nieczynne. Autoforder. Raczej tak zepsute. Ja tu najczęściej takie widzę w windach. To bym chciał zrobić ten trik. Aha. Geniusz jestem. A myślałem, że ona tak nie zrobi. No ale dobra. Tak, czekaj, troli, dobra. Nie wiem, co ja umiem. Zapewne trzeba jeszcze będzie do góry. Ale to się wystraszyłem.
Ja, ja lubię jechać pociągiem, ja lubię ładować.
Tylko. Nie strzelać! Panowie. Strzelać. Nie numer. No kurde. Aha. Czy nagrać Hello Neighbor? Chcecie? Aha. To ona tego nie zrobi. Musimy coś innego zrobić. Proszę państwa. Hello Neighbor to bardzo dobra gra. Świetna fabuła. No, tak dopiero zrobi. Nie no, dwa na dziesięć. Bardzo świetna ta gra. Jest. No i w sumie nie wiem, co mam jeszcze do powiedzenia, bo jestem noobem. Halo. Ono tu nie przejdzie. Dobra, jestem noobem, nic nie umiem i teraz nie wiem, co zrobić. Nie ma tu nigdzie innego przejścia, tylko są te to piękne beczuszki. A jak ja mam tam się kurde dostać? Stop. Nie. Mówię ci stąd. Dobra, nieważne. Pewne tu trzeba wejść i się zabić. Nie, dobra. Jeszcze nie. No. Czyli jak są czerwone drzwi, to nie oznacza, że są i trzeba tam iść. No kurde, no przecież mi mówili, że tak jest. I że jak się zgubisz, to jest twoja droga i tak musisz iść inną drogą. Prawdopodobnie będę tam musiał się wspiąć. Ale jak? To ja, to ja nie wiem. No chyba, że... What the fuck? Ta gra jest świetna. No, no, ale co jest? Co jest, kurde? Jaka? To ja bym musiał jakoś wyłączyć. Halo. No. Pierdzielaj. Okej. Teraz. Naprawdę mam na pociąg wejść? Że co? A? Achtung. Uwaga, pociąg. Achtung, coś tam. Dobra. Dobra. No chyba. Ja pierdzielę, ale jestem nubnie. Jaki jestem noob? Serio jestem jakiś noob. Dobra, co ja mam zrobić? Nie wiem. Chyba do przodu iść. Nie wiem. Widzę ciemno. What the fuck? Dobra, trochę się wystraszyłem tego. Bo jest ciemno i nic nie widać. Dobra. Ja jakoś ten filmik zmontuję. Da się? Wejść?
What?
Za plecami masz pociąg, zmiataj stamtąd.
Jak za plecami? Przecież szedłem za. O kuźwa. Dobra. What? Co ona zrobiła? Jestem na wolności! Co to było? Eee, dobra.
Galeria handlowa New Zealand jest na wprost.
Ups. A jestem noob, no kurde, pominąłem to, nie?
Pełno jest blokad.
Dobra, to gramy dalej. Lecimy jeszcze. Nie wiem, czy to dalej nagrywać. I tak trzeba powoli, bo jak się pierdzielnie, to w dupę. Trzeba takie super triksy. Naprawdę? A nie, dobra. Nie naprawdę. A nie, to ona omija, dobra. Jestem geniuszem. Okej, siema. Dobra. No i co miałem to... Dobra, nieważne. Niebiescy. Elo. Dobra, to tutaj zakończymy naszą przygodę z Fate i ich super przygodami z Miszorem i pociągami. No, no to tyle. Co, elo, no, no to więcej, jak chcecie więcej, to może coś tam jeszcze nagram i może Hello Neighbor albo jakiś horrorek zajebisty. No to para, bo nie wiem, co dalej mówić. <laughs> Dobra, eluwa. A dobra, to powiem na razie.